O, z grubej rury na początek. Dobra, Dracon94 witam w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Star Wars Knights of the Old Republic. Sorry, że nie było tego odcinka tydzień temu, ale się zagapiłem. Po prostu i no. Dobra, widzę, że zaczynamy z grubej rury, więc ja może... Wiecie, dobra, przypomnę, że ten lecznik to nie był dobry pomysł w tej misji, mam wrażenie. No dobra, ruszajmy. Znaczy, lecznik nie był dobrym pomysłem z tego tytułu, że... No dobra, jeszcze się zorientujecie. Że zaraz umrę! Cztery rogacze mi się... No jak się cztery rogate, to się, jak się dwa... To czy te, jak się dwa rogate na ciebie agrują. Cholera, to ty tu jesteś tankiem, zaalbar w sensie ten. Nie zwróciłem uwagi. A przy okazji w ogóle mogłem skorzystać z potężnej... O, to dziękuję. Jeszcze raz. Jemu lepiej jednak lepiej idzie walka. No ale ja wziąłem sobie negocjatora Jedi, więc weźcie poprawkę na to, że jednak te walki... O nie. Albo wiecie co, trudno już. Nie, bo wiem, co tu się za chwilę wydarzy, więc...
I'm here.
Wiem po co ten koleś tam stoi. Więc... No to już trudno.
Achuta. Wonga. Runda di hotonga kun honka.
Albo wiecie co, może to oleję jednak? Nie, dobra, będę profesjonalnym.
Wana kun bez ching palamule tunking ba nunotek. Tukning chatukune.
Dobra.
Muchashak bakat. Kie nono namapaole rachikun.
Dlaczego ty do mnie chcesz?
Ta kumjus tachmiki grabelmogo. Kachichu ita bondunga. Dolbabang wale oganda naru chuchut.
Aha.
Bogesha ponka bogawana chike.
Pora byś dowiedział się czego... Pora przekonać się, czego się nauczyłeś.
Amule slimo chinubadowana nido.
Czyli odwal ze mnie po prostu całą robotę, bo mi się nie chce.
Donga bungsha nununya.
To jest takie kuźwa typowe.
Donga dukashmak lea.
Daj młodemu, to niech młody się tym pierdzieli, mi się nie chce. Dobra. Nie, dobra, niech mu będzie.
Runda di hotonga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tunking ba nunotek.
I nic.
Tukning chatukune mulerabes.
Dobra.
Tong haitwam jiji jum lumpa. Nita poe tikitu. Dolfa da bonkwaleo kandonan chuchu.
A, czyli zabójstwo dwóch kolesi, dwóch podejrzanych, okej.
Kachi chu ita dundonga. Runda di hotonga kun honkabi. Wana kun bez chi kachi kun ita hodonga.
Aha, no dobra. To faktycznie jestem tutaj, kurde, robię za stażystę w tym momencie chyba.
Iking kuno pa mulerachi kun. Slimo podona dunga ku hunkabe.
Trzej? Aha, dobra, jeden nie żyje.
Runda di hotonga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tunking ba nunotek.
To jest taka zagadka detektywistyczna i od razu mówię, że warto się skupić w tym momencie faktycznie, co tu jest napisane.
Tukning chatukune mulerabes. Kachi kun ita hodonga. Iking kuno pa mulerachi.
Okej, wygląda jak nieżywy.
Slimo podona.
Runda di hodonga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tonking ba nunotek. Tukni ka chikun ida hodonga.
Będę to trochę szybko, bo tak.
Iking kuno ba mulera chikun. Svimo podona.
Czyli o nich się za wiele chyba nie dowiemy, tak. No, znaczy dobra, dowiemy się.
Kabe.
Dobra. Coś jeszcze mam wiedzieć?
Runda di hodonga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tonking ba nunotek.
Okej. Tak jeszcze, tak średnio w miarę pamiętam te sprawy, ale pewnie sobie przypomnę w międzyczasie.
Tuknin chatukune mulera bes.
Więc może nawet mi się... Oj. Czekajcie, ale spokojnie, to są teksty. Okej, dobra. No to co, zacznijmy od tych ciołków.
Another Jedi, huh? Helping that Twi'lek investigate, no doubt. He seems stumped. I'm Rickard Lusoff.
<laughs> No tak myślałem, wolę stażystą się wyręczyć.
Maybe you can figure this out and let me get out of here.
Dobra, godaj.
Well, I was out hunting Iriaz when I spotted one over here by the bridge. I pull out my rifle and aim at it. I couldn't see it that well, mind you, 'cause the damn sun was in my eyes.
Okej.
So I shoot it and it drops. I walk over here and find Handon standing over Calder's body. So why don't you get this whole farce over with and send that whiner Handon to the prison he belongs in?
Teraz on.
Ah, greetings. You must be assisting Master Bolook in his investigation. I'm Handon Gould.
Kwestia jest tego typu, że trzeba tu będzie robić tak...
Perhaps you've heard of me?
Dobra, zaraz powiem. A powinienem?
I guess under the circumstances, no.
Powinnam w sumie, ale dobra, już nie będę się czepiać tego, bo już mamy to ustalone.
Well, I presume you wish to hear my story, then. I shall tell you, of course, but there's not much to it. I'm sure that you'll agree that Rickard is quite <laughs> obviously guilty of murder.
Nie chce mi się.
You see, I was out here running earlier today. Yes, running. I do that a lot. Can't stand speeders, never use them. Keeps me in shape, too, you know. Anyway, I was out running on the other side of that bridge there, when all of a sudden I heard a shot coming from over here.
Widzicie, nawet w kosmosie jest coś takiego jak moda na bycie fit.
I ran over and found this man Calder lying on the ground, dead. I saw Rickard come skulking out of the shadows of the rocks south of the river, and I knew something was wrong.
Gdzie jest zabójca?
I hit my emergency button and called the Enclave right away.
No to sobie leżą martwe ogary. <laughs> Piękna sceneria.
Well, that's my story. Now, please hurry this up and arrest Rickard so I can get on with my day.
To może droid tam coś powie.
Greetings, apprentice. You must be the one Master Bolook has enlisted to help him with this problem. I am an information retrieval droid. I can assist you by accessing the records of both the Jedi Enclave and the central government facilities here on Dantooine.
Ma Wi-Fi.
If you have any need of my services, please do not hesitate to talk to me.
W sumie to jest ciekawe, bo ten robot faktycznie, bo to sprowadza się na ten, że on ma dostęp do bazy danych, więc albo mu to wgrywają, albo przez Wi-Fi na poważnie, ale no nic.
I have already retrieved some information from the archives on Calder Netic, Rickard Lusoff, and Handon Gould. I have also had time to examine the body of Mr. Netic. Is there any information you require?
No dobra.
Co wiesz o trupie?
My preliminary analysis of the body indicates that he was killed approximately 3 hours ago by a single energy blast to the torso.
No to kwestia jest tego typu, że będziemy co jakiś czas zagadywać do tych gości, potem wracamy do Boloka, żeby kilka rzeczy, żeby dodać mu to, co mamy, potem wracamy do tych, z powrotem jeszcze ich obgadujemy.
Is there any other information you need?
Przechodzimy do kolejnego etapu, przegadujemy tych wszystkich, wracamy do Boluka i tak będzie parę etapów do przejścia. Także dobra, to wiemy.
These plains are rife with wild animals, not all of them benign. The Irias are mostly docile, but can easily be provoked to violence.
Mhm. No to, co tutaj się dowiemy, to znaczy specjalnie na początku nie przyjdę, ale już go tam przesłucham.
Kath hounds, on the other hand, are much more deadly. There have been over 35 catalogued attacks on settlers by kath hounds in the last 2 weeks. A general advisory was given out 3 days ago to carry a weapon at all times when on the plains.
Mhm.
Small farms and holdings dot the plains and can provide safe refuge for those in need.
To jest trochę dziwne, że ten Handon chyba, tak?
Is there any other information you need?
Teraz go sprawdzę. Dobra, na razie tyle.
Very well. I will be here to assist you.
Ten obok tam z tyłu. Handon. No. Trochę dziwne, że tutaj Hogary i w ogóle, że on się nie boi tak popierdywać sobie po lesie, co nie? Dziwne to jest, ale to za chwilę może, dobra.
Ah, che Jeno bolera taita slimu podwa.
Bo jesteśmy jednak ograniczeni opcjami, jakie są opcjami dialogowymi w tej grze, także... Tak, chcę porozmawiać... Dobra, to już wiemy, co się stało.
Rungi di hotonga kun honkabi.
Mhm.
Una kun bez ching palamul ta kumjus tachmiki grabel mogo.
Bla, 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 bla.
Kachichu ita bodunga. Dolbabank wale oganda naru chuchut. Mogesha ponka bola wana chine.
Dobra.
Jedo wana ni dibobo. Tong na bungsha nununya.
Dobra. I może ktoś z was już wie, co jest tutaj nie ten.
Tong batukashmak talea. Tong haitwam jiji jom lumpa. Nita poe tikitu. Dolpa da bonkwalea gandona chuchu.
No, że jeden z nich kłamie.
Muchashat pakat. Kiye no no.
Aha, Richard, dobra.
Ah.
Ja wiem, o co chodzi, ale...
Kopa che kopa?
Było pochmurno. No to się dowiedzieliśmy wcześniej, na początku w sumie.
Tong haitwam jiji jom lumpa.
Był nieuprzejmy. A mogę to wziąć chyba.
Nita poe tikitu. Dolpa da bonkwalea gandona chuchut.
Nie, ale będę poważny.
Kachi chu ita donta kumjus tachmiki grabel mogo.
Mhm.
Kachichu ita bodunga. Dolbabank wale oganda naru chuchut. Kachi kun ita hodonga. Ikin kuno pamulerachi.
Maty, dobra, spoko.
Muchashat pakat.
No właśnie i co jakiś czas trzeba będzie ich zagadywać, bo się otworzą nowe opcje dialogowe, opcje, nowe pytania i tak dalej.
Kiye no namapaule rachiku.
Dobra, no wobec tego to tym razem zaczniemy od tego typa. A w sumie może... Dobra, nie żyje. Diagnoza nie żyje.
How can I do for your assistance?
Tak. Czy znałeś ofiarę? No dobra. Co tu robi? Dobra, niech będzie.
I knew him a little bit, but I was not any sort of great friend to him or anything. I never really associated with him that much. In truth, I didn't really want to. He had a reputation. Very inconsiderate of family, I heard. But merely having heard unkind things about someone wouldn't make me want to kill him.
W sumie mam wrażenie, że jak jestem w tym gaju, to w ogóle przyszedłem na zupełnie nie z tej strony przeszedłem i dlatego... Więc będę musiał po prostu przepierdurzyć się przez ogary jeszcze całą drogą. Może jeszcze się o coś spytać?
How can
Ktoś chciałby go zabić. O, może się tu dowiemy coś.
I... Well, you see, Calder was involved in some pretty sordid business from time to time. More often than not, I've heard. Disreputable business practices, even more disreputable clients. I've even heard he had dealings with a Hutt. A Hutt here on Dantooine. Now, I bet you're wondering if I had any reasons to kill the man, but I tell you, I hardly knew him.
Dziwne.
I saw him once or twice, yes, and I've heard some pretty unkind things about him, but certainly nothing that would make me want to kill him. I'm sorry, I'm getting a bit agitated.
Nikt nie mówi, że go zabiłeś.
Why must we remain here?
Oboje mają coś za uszami, skoro tak się drażnią, także no...
Can't you see that Rickard must have shot him? Of course, of course. I say if you need anything, I shall be glad to assist.
Na razie tyle. Serio się. To teraz Rickard.
So, what do you want?
1-0 dla Handona, bo ten już ma przejebane. Dobra. Czy znałeś ofiarę?
Yeah, I knew him. Hell, we've known each other for a good long time. Doesn't mean I really have to have liked the slimeball.
Czy...
<sighs> Maybe I shouldn't be so hard on him, especially now that he's dead. We actually got along pretty well most of the time. We just had our differences. We were actually business partners. We were involved in some orbit-to-ground transport operations for Aerotech.
Mhm.
Can I leave now? I should probably be the one to give the news to his wife.
Czekaj, może się o coś zapytać? Jak się tu znalazł i dlaczego chciałby go zabić?
You Jedi are so predictable, always seeing some greater purpose behind everything, when the simple answer is usually the right one.
Może o. No tak, jest.
Can't you see that it must have been Handon? I found him standing over the damned body. I don't know why this is causing you so much trouble. You almost seem as lost as this Buluc guy.
Dobra, na razie to tyle.
Right.
Może ten typ się coś nam powie.
Is there any other information you need?
O właśnie, to zaczniemy od Handona.
The Southwood Speeder rental business has records that over the past several weeks, a speeder had been rented by Mr. Netic and Mr. Gould. Is there any other information you need?
Ciekawe, bo jakoś ponoć nie lubi ścigaczy. Ale zaraz się dowiem więcej.
According to the municipal authorities near the Yaran spaceport, there have been news of violent drunken activity in a cantina attached to the port.
Chociaż z drugiej strony to jeszcze niczego nie dowodzi, ale zobaczymy, jeszcze to sprawdź. O.
Apparently, a Mr. R. Lusoff was making accusations at a Mr. C. Netic about cheating him in a business deal.
Cinetic.
Jedi Tuka was dispatched to the scene and restored order.
Mhm.
Is there any other information you need?
I to chyba tyle na razie będzie tutaj z tego, więc co wiesz o tych... Dobra, więcej się nie dowiemy na razie od niego, więc skaczemy do tego.
Very well.
Wracamy do tego. Czekaj, Z. Się podleczymy. Przydałby się jakiś regenerator czy coś.
Kumpala che kupa? Gino mulera kuntaija slima podwama.
Implanty, muszę sobie jakieś wszczepy konkretne ogarnąć. Dobra. Bla.
Runda di hotonga kun honka Wanakun bez ching palamu ka chikun ita hodonga iking kuno bamulera Simo podona rundi hodunga runda di hodonga kun honkabi.
Dobra, wiemy, powiązanie z ofiarą. Ale Handon wspominał, że... Wygląda na to, że oboje mieli coś za uszami, więc czekajcie.
Wanakun bez ching
Dajcie pomyśleć, bo w tym momencie obu mamy za uszami, więc w momencie, kiedy... Dobra, spróbujmy Handona.
Ah,
A właśnie.
ka chikun ita hodonga iking kuno bamulera Simo podona rundi hodunga ku hunkabe runda di hodonga kun hon Jedobadowana nidibobo.
Spróbuję, zobaczę, czy uda mi się zagadać do niego jeszcze raz, bo dorwałem. Dobra.
Tong nabungsha dunga tong haitwam jiji jum lumpa.
Okej, bla, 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 bla. Chyba to jednak nie to.
Nita poe tikito. Dolpa na ponkwaleo.
Możliwe, że właśnie strzeliłem błąd, ale dobra, okej.
Runda di
Czy leży prawda Richard? Dobra.
Akupa chiko.
Ale fakt faktem, że warto mieć takie rzeczy na później, więc pokłócili się o interesy.
Jido.
Tak, działa mi na nerwy.
Ka chikun ita hodonga iking kuno bamulera chikun. Simo podona rundi hodunga ku hunkabe.
Wygląda na to, że właśnie dostałem punkcik na minus chyba za tego Handona.
Ta kumjus tachmiki grabel mogo. Kachichu ita bodunga. Dolbabank wale oganda naru chuchut.
Dobra.
Mogesha ponka bola wana chikne. Ka chikun ita hodonga iking kuno ba Muchashat pakat.
A, jest za szybko, dobra. Ale to tam.
Jinono na.
Dobra, to trochę mi się śpieszy, więc dla odmiany może... O.
So, what do you want to know?
Teraz on. Ja sobie droida wolę zostawić na koniec, nie wiedzieć czemu. Czy znałeś ofiarę, jak się A w sumie zapytam go to.
Well, I kind of sprained my ankle running through the bush before I found the body, but it's nothing that serious.
Okej.
So,
What's up? Co z to broń, która znaleziono?
that blaster? Never seen it before. Calder himself had a preference for Echani weaponry. He had this one really nice light blaster rifle that he always used. Always wished I could get myself a rifle like that.
Więc go zabiłeś!
That blaster ain't it, though.
Nie no.
Calder only had the one rifle, too, so he either must have borrowed that, or it's someone else's. So, now I don't love Calder, but we go back a long way.
Ten wątek jeszcze sprawdziłem. Myślałeś, że Calder cię oszukuje.
We run a suborbital shipping and transport company out of Gurrang Spaceport. We've been partners in that business for well over 20 years, and we've been doing just fine the way we are.
To nie było odpowiedź na pytanie. To nawet nie było pytanie w sumie, także no nic.
Right.
Właśnie. Aha. Dobra, nie wyszło. To teraz Handon.
How can I be of further assistance?
Co wiesz o broni, która zna... A w sumie też go o to zapytam.
Injured? No, of course not. Why would I have been? Fit as a bantha. <laughs> I run. I don't know if I Mention that.
That was podejrzane.
How can I be of further assistance?
Sobie, że ludzie zna... Dobra.
That blaster was stolen from my house last week. I never knew what happened to it. I hardly have enough money to afford a single blaster, let alone another.
Chyba dzisiejszy odcinek w ogóle będzie na tej opcji dialogowej.
I can't tell you how important it is to have a weapon on hand with all these ravenous cat hounds around.
Ale się wpiździ. No dobra, zobaczymy jeszcze może.
Even an Iriaz can take a man down if it gets in the mood. Every settler has a weapon. It's our most prized possession. I would most appreciate it if I could have that back after you determine that Rickard is the killer.
Czekajcie. Aha, dobra. A, że mu ktoś podpierdzielił, to?
How can I be of further
Sobie czekajcie, dobra. Zaraz sprawdzę teraz skrypty, bo mi się śmignęło to.
But I realize this must seem like a motive to you, but I assure you it isn't. I dislike Calder, true. I would punch his face in, given the opportunity, but I would not kill him.
Wynajął z nim siebie, dobra. A za co?
My wife was cheating on me with him. He slept in my own bed while I was in the next room.
Aha.
But as much as I may hate him for that, I could not kill him. It may have been my own fault for driving my wife away.
Mhm.
I must try not to take the law into my own hands. I was just out running, trying to clear my head for the divorce proceedings, not stalking him to kill him. Running is not a crime. Of course, of course.
Dobra, na razie tyle. Czekajcie, bo zerknę sobie. To byśmy w twarz, to było... Cholera. Czekajcie, mi trochę śmiga. O. Aha, ktoś mi śmiga. A, że ktoś mu ukradł ten blaster, dobra.
Is there any other information?
O właśnie. Co wiesz o broni?
We cannot get any more specific analysis from that sample other than the fact it did not belong to Calder. Is there any other information?
Okej, czy została zgłoszona kradzież?
I am sorry, but I seem to be failing you. I have searched and searched, but I cannot seem to come up with anything at all. I thought to find the record of the missing weapon report Mr.
Może słabe Wi-Fi.
Gould filed with the authorities, but there does not seem to be one. Is there any other information?
Na razie chyba tyle.
Very well.
No dobra, wracamy do pana Twi'leka.
Ah, pakupa che kopa? Gino mulera kipaita kislimo podwama?
Dwóch Twi'leków obok siebie. I czemu to mnie dziwi, cholera. Dobra, gadamy o zabójstwie.
Ah, pakupa che kopa?
Nie! <laughs> Nie, no dobra, nie będę się konformitować.
Nivo donga kunonga.
Szczególnie, że nic mi to nie pomoże.
Onakun bez ching palamule tunki pamuda ka chikun pida donga.
Globala balahu. Nie, dobra, nie będę... Nie, trochę kurwa kultury.
Iking kuno pamulera chikun. Slimo pot muchishak pakat.
Ślady krwi.
Kienono namapaole rachikun.
Is there any other information?
Dobra, robot informacyjny. Co wiesz na temat próbki krwi?
I have just received back an analysis of a sample.
Of the blood found on the weapon. It had been sent back to the Enclave just before you arrived. The blood on the weapon is definitely not Calder's. Unfortunately, there was a bacterial contaminant in the sample that had been taken back to the laboratory, and it had become degraded. We cannot get any more specific analysis from that sample other than the fact it did not belong to Calder. Is there any other information you need?
No i tu więcej się od niego nie dowiemy w tym momencie, bo to jest chyba nawet już nie do końcówka etapu, więc chyba nawet na tym skończę ten odcinek jednak.
Very
Akupa che kupa?
Tak, kupa, kupa. Sobie jesteś kupa.
Tong abum sha umninong wanga kumbis keng balemura.
Czego dowiedziałeś się o Czy ty mnie w ogóle... Ja pierdzielę.
Johnny yun tunjiji idanwa.
Stoisz zaraz obok, na serio?
Tapamolpa mulji kumana?
Nie no, to tegoś jest czegoś jest po prostu... Nie, bo stoi metr ode mnie, słyszy mnie moje rozmowy, a się wypytuje to jakby był debilem, nie? Albo stażystą, no kuźwa. Dobra, nie należało do ofiary.
Di hontonga kun honkabi.
Przecież tu stoisz!
Wana kun bez ching palamule tungking ba.
To moja krew! Kurwa, przecież tu... Dobra, to że musi się... Nie będzie.
Oh, hakup.
Nie ufam mu! Nie no.
Ronda di hotonga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tungking ba nunotek. Tukning chatukune mulerabes.
Hey, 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 what are you doing?
Jedabadawana nidibobo. Tong na bungsha nununya. Tong patukashmak telea. Ka chikun ita hodonga. Iking kuno pa mulera chikun. Slimo podona rundinga hunkabe.
Czy to jest możliwe? Znaczy jest to pewna szansa, ale Blaster musiałby zahaczyć o jednego typa, potem o drugiego. Mi się wydaje, że to troszeczkę mało prawdopodobne i od razu mówię, że tutaj jesteśmy w punkcie culmination. W momencie, kiedy wybierzemy którąś z tych opcji, to tak naprawdę wybierzemy właściwie winowajcę, więc culmination, culmination, no. A wiecie co, obu nie lubię, więc
Runda di hotonga kun honkabi. Wana kun bez ching palamule tungking ba nunotek.
nie jesteśmy... Kurwa, trochę słowa, które trochę skromności, kuźwa.
Tuking chatukune mulerabes.
Wydedukowałeś.
Tong abum sha umninong. Wanga kumbis keng balemura.
Aha, dobra, to nie wypłynęło. Zazdrosny o przystojny wygląd Caldera. Handon przyznał, że... No w sumie jedno z drugim się nie wiąże, <laughs> się trochę nawet wiąże, także... Ale miał romans z jego żoną.
Ta kumjus tachmiki Kachichu ita bodunga.
<laughs> Kuźwa, te jego teorie.
Dolbabang wale oganda naru chuchut. Mogesha ponka bolawana chikne. Pamule slimo podadada nanga kumbis mule rabes. Kachikun ita hodonga. Ikinkuno pamule rachikun.
Mhm.
Slimo podona rundi hodunga ku hunkabe.
A czym go, przepraszam, zabił? Chyba że ten blaster, który... No dobra.
Hodonga kun hunkabi.
Chyba że to jego blaster... Chyba że on miał jeden blaster, który gdzieś ten, a...
Kun is ching palamule tungimba nunotek.
No dobra, to ma sens.
Tukning chatukune mulirabes.
Dobra, to ma sens, okej, gościu.
Tong haitwam jiji jum lumpa. Nita poe tikito. Dolpa da bonkwaleo gandona chuchut.
Mhm.
Kachi chu ita dundonga. Yumalita kuto tun. Tem.
Galba bomb, tak.
Damn both of you.
Ta kumjus ki grabmogo.
<laughs> Dobra, od razu mówię, że to jest faktycznie prawidłowa wersja, więc no cóż.
Kachichu ita bodunga. Dolbabank waleo ganda naru chuchut.
Weźcie pod uwagę jednak, tutaj chyba tym głównym punktem jest motyw.
Mogesha ponka bolawana chikne.
Jeśli oboje mają motyw, to faktycznie oboje mogli to zrobić.
Pamule slimo podadada nanga kumbis mule rabes.
Opłaca się grać w rompę.
Kachikun ita hodonga. Ikinkuno pamule rachikun. Tong haitwam jiji jum lumpa.
Już?
Nita poe tikito.
No ale to, że było grać w rompę.
Dolpa da bonkwaleo gandona chuchut.
Nie, no dobra.
Kachi chu ita dundonga.
Znaczy wiecie, ja tutaj, kurde, dobra.
Yumalita kuto tun.
Już.
Achuta.
Miłego dnia.
Bunga kunbis dolpi.
Co dostaniemy w zamian za to, że udało nam się prawidłowo rozwiązać tę sprawę? A dobra, okej. No to idziemy stąd. Punkty doświadczenia. Po prostu. Punkty, kurwa, doświadczenia. Dobra, ale zanim zerknę na mapę, musimy przejść na tę drugą stronę, więc zanim skończę, to spróbuję chociaż przejść na tę drugą stronę. Aczkolwiek wiecie co, mam troszeczkę wrażenie, że...
You'll pay.
Auć.
Take that.
Dobra, nie idzie mi. Ja nie jestem typem, który...
Take that.
Wiecie co, w sumie... Czekajcie chwilę. Zrobię tak.
Yeah? Take that.
Poprawiony... Będę musiał sobie wziąć potem poprawiony potężny atak. Potężny atak, bo no muszę przyznać, że jest to typ
Take that.
ataku, który no... W sumie chyba się najbardziej A jeszcze jeden tu jest, dobra. Z, gdzieś po las. Okej, dobra. To może z tym jednym sobie poradzę, tylko...
What?
Dobra. Do boju.
Yeah?
Ten. Mission. Wiecie co, ja może jej ogarnę w sumie chyba pasma. Aha, dobra, nie ma nic innego, więc... Ja chyba może jej ogarnę jakiś... O, to było cudne. Strzał snajperski potrafi... Strzał, ogólnie te trafienie krytyczne, jeśli jest w pełni... Jeśli nie uda się rzut obronny przeciwnikowi, to oczywiście jest w stanie... Cholera, kolejny. Dużo ich tu, cholera.
Z trochę sobie się tam męczy. Spróbujmy może jeszcze raz. Jeśli rzut obrony na to przeciwnikowi się nie uda, to wtedy zostaje ogłuszony na jakiś czas, a to tam potrafi bardzo zrobić robotę. No nic, sukces jest. Uff. Jeszcze kawałeczek i zaraz skończymy odcinek, bo mu... O, jeszcze jest jeszcze jeden. Jakie ma granaty przy okazji? Jonowy, wstrząsowy, gazowy, dźwiękowy. Dobra. Bo za chwilę mogą mi się przydać, bo wiem, co mnie czeka już oczywiście, także dobra. Wstrząsowy może. Dobra, jeden sobie rzucę. Pum. To był dobry pomysł. Chociaż stójcie. Z.
Yeah?
Ty tyłu. Okej, easy, ty, bierz ich.
What?
No. Ja dowodzę. Cholera. Muszę się dobrze przygotować na tę kolejną walkę chyba, bo... Już stójcie, czekajcie, jak jest tam stoją, to jeszcze dźwiękowy mi pierdolę. No, tak myślałem. Będzie małe kamikadze chyba. Oj, kurwa. To było żałosne. Dajcie mi chwilę. No dobra, to nie jest mój dzień. To jest odcinek, szczerze powiedziawszy, robiłem trochę na szybko, więc... Dobra, Zagoram może sobie jakoś...
What?
No co by nie mówić, Zaalbar jest lepiej zrobiony, jeśli chodzi pod walkę. On jest zwiadowcą, a ja się... Poza tym jest... Co prawda jest zwiadowcą, ale poza tym jest jeszcze łukiem. Więc... <coughs> Dobra, porobione. Ale... <coughs> Cholera jasna. Na razie go nie leczę. Dobra. To co? To ja się... Ja go nie leczę, bo wiem, co będzie mnie czekać za chwilę, więc ja się po prostu w tym momencie przygotuję. I w kolejnym odcinku dowiecie się, co nas czeka w tym, już za chwileczkę. Jak widzicie, ktoś tam stoi, kto to jest i co się dzieje, o co chodzi z tym gajem, z tą ciemną stroną i tak dalej. To jest dosyć łatwe do przewidzenia, więc no cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. W tym momencie żałuję, że jednak nie wziąłem jakiejś lepszej mocy zamiast tego pieprzonego leczenia. Ale trudno, może jakoś to będzie. Życzcie mi powodzenia w kolejnym odcinku za tydzień. Dracon94 się odmeldowywuje. Do zobaczenia i cyk! Cyk.